Kiedy myślimy o Rzymie, nasz umysł zwykle przenosi nas na fora pełne posągów, na Koloseum, gdzie tłum ryczał, lub na wojenne kampanie, które przekształcały plemiona w prowincje. Ale ta wizja, choć fascynująca, jest tylko powierzchnią czegoś znacznie większego. Ponieważ Rzym nie był tylko potęgą wojskową. Był cywilizacją głodną wiedzy, handlu i odkryć. Jego legiony nie zatrzymywały się na granicach Europy. Jego statki przemierzały morza, których inni się bali. Jego kupcy przekraczali palące pustynie. A jego ambasadorzy dotarli do najdalszych zakątków znanego świata i dalej. W tej podróży nie będziemy mówić o szalonych cesarzach ani o krwawych podbojach. Dziś podążymy cichym, ale imponującym śladem rzymskich odkrywców. O tych, którzy zabrali imię Rzymu do ziem, gdzie nie mówiono po łacinie, gdzie monety imperium były postrzegane jako egzotyczne przedmioty, a ich lniane ubrania kontrastowały z wschodnimi jedwabiami. Tak, Rzymianie dotarli dalej, niż ci opowiadali. Do Indii, do serca Czarnej Afryki, do Wietnamu, do Chin, na Sri Lankę, tam, gdzie historia zdawała się kończyć. Ale Rzym pchnął ją nieco dalej. To nie jest tylko mapa dróg i odległości. To historia o tym, co cywilizacja może osiągnąć, gdy jej ambicje są tak duże jak jej imperium. Na długo przed tym, jak Europejczycy marzyli o mapowaniu świata, istniała już niewidoczna ścieżka łącząca dwie cywilizacje oddzielone tysiącami kilometrów, jedwabny szlak. Wszystko zaczęło się, gdy armie dynastii Han w Chinach pokonały strasznych koczowników Xiongnu, przodków Mongołów. Krwią i stalą odzyskali kontrolę nad korytarzem Gansu, wąskim pasem między pustynnymi górami a żyznymi dolinami. W ten sposób zabezpieczyli ważny szlak handlowy, który ciągnął się od wschodnich krańców Azji aż po wybrzeża Morza Śródziemnego. Przez ten korytarz zaczęły płynąć konie, jadejt, przyprawy i wiedza, ale przede wszystkim jedwab. Chiński jedwab, tak cienki i błyszczący, że wydawał się stworzony z wody. Był to luksus zarezerwowany dla cesarzy, ale jego sława przekroczyła granice, a Rzym o nim usłyszał. Pierwszymi, którzy napotkali to cudo, byli Partowie, władcy irańskich pustyń. I zadbali o to, by chronić je jak skarb. Nie z miłości do sztuki, ale z powodu interesów. To oni odsprzedawali go Rzymianom po astronomicznych cenach, pełniąc rolę pośredników między dwoma końcami świata. Imperium Rzymskie, ciekawe i nienasycone, szybko się uzależniło. Kiedy konsul Crassus, członek triumwiratu, postanowił najechać na terytorium Partów w pięćdziesiątym trzecim rok przed naszą erą, nie zrobił tego tylko z powodu chwały. Wiedział, że tam znajduje się klucz do tej enigmatycznej wschodniej bogactwa. Ale nie docenił swojego wroga.
Bez skutecznej kawalerii i źle doradzony, Krassus wpadł w brutalną zasadzkę i został wykonany w legendarny sposób. Partowie wyłali stopione złoto do jego gardła, co było makabryczną metaforą jego chciwości. Pomimo niepowodzenia militarnego, rzymskie pragnienie jedwabiu tylko rosło. Tak bardzo, że w czasach Augusta cała arystokracja nosiła jedwab. Senat próbował zakazać jego używania, twierdząc, że psuje rzymskie obyczaje. Ale to było bezskuteczne, jedwab uzależniał. Był to egzotyzm, status, czysty luksus. I tak, nie podbijając Chin i nie wiedząc dokładnie, gdzie się znajdują, Rzym poddał się jego miękkości. Ale to było dopiero początek. Wkrótce Rzymianie zaczęli szukać bardziej bezpośrednich dróg, omijając Partów, żeglując dalej, wchodząc głębiej w Azję i zostawiając ślady, które czas nadal zachowuje. Rzym wiedział, że władza nie jest budowana tylko przez miecze, ale także przez handel. A jeśli jedwab, przyprawy i klejnoty pochodziły ze wschodu, to trzeba było ich szukać poza pustyniami, poza Partami, poza tym, co było znane. Wtedy Rzymianie spojrzeli na morze. Z Egiptem już pod imperialną kontrolą, po upadku Kleopatry i Marka Antoniusza, egipskie porty stały się bramą Rzymu do Oceanu Indyjskiego. Z Berenice, Arsinoe i Moschormos wypłynęły rzymskie statki w kierunku wybrzeża Indii. Greccy żeglarze, którzy służyli imperium, opanowali wiatry monsunowe i wytyczyli trasy do portów takich jak Barbarikon, Badoucz, Muziris i Poduke, egzotyczne nazwy, które zaczęły pojawiać się w pergaminach handlowców imperialnych. A to, co tam znaleźli, to tętniący życiem, ogromny rynek. Indie oferowały bawełnę, perły, kamienie szlachetne, kość słoniową, przyprawy, barwniki, nard, rośliny lecznicze i oczywiście jedwab. Rzym w zamian oferował to, co potrafił najlepiej: złoto, srebro, drogie kamienie, szkło, wino, ozdobny len, monety imperialne i obietnice zysków, których nie sposób było zignorować. Na tych portach rzymskie złoto płynęło jak rzeka, do tego stopnia, że pisarze, tacy jak Pliniusz Starszy, narzekali, że bogactwa imperium znikają na wschodzie. Ale to nie miało znaczenia. Rzymska wyższa klasa chciała egzotycznych perfum, miękkich tkanin, świętych kamieni i była gotowa zapłacić każdą cenę. Rzymianie szukali w Indiach czegoś więcej niż tylko towarów, szukali nieznanego. Podziwiali ich filozofię, medycynę, architekturę. W warsztatach indyjskich rzemieślników widzieli podobne techniki jak ich własne. W świątyniach słyszeli historie o bogach i wierzeniach, które, choć różne, budziły duchowy niepokój, który rzymski świat dopiero zaczynał rozumieć. To połączenie nie było efemeryczne. Archeolodzy znaleźli rzymskie amfory na indyjskim wybrzeżu, imperialne monety porozrzucane jak nasiona imperium.
W Pompejach znaleziono nawet figurkę hinduskiej bogini Lakshmi z kości słoniowej, która przetrwała erupcję Wezuwiusza, jako świadectwo, że Indie już mieszkały w sercu Rzymu. Rzym i Indie, oddzielone oceanami i kulturami, spotkały się bez potrzeby podboju. To handel, a nie wojna, zbudował ten niewidzialny most między dwoma starożytnymi światami. Rzym był cywilizacją świątyń, rytuałów i bogów rodzinnych. Jednak gdy otworzył się na wschód, otworzył także drzwi do tajemnicy, do doktryn mówiących o wyrzeczeniu, o oświeceniu, o kole karmy, uwolnieniu duszy. Jednym z najbardziej zaskakujących momentów było przybycie ambasadora z Indii na dwór Augusta, który przywiózł ze sobą bardzo nietypowy prezent – list dyplomatyczny napisany na skórze zwierzęcia i niezachwianą wiarę. Jeden z jego towarzyszy, praktykujący buddyzm, spalił się żywcem w Atenach jako dowód swojej oddania. Zrobił to jeszcze przed dotarciem do Rzymu. Nie powiedział ani słowa. Nie prosił o pomoc. Po prostu usiadł w pozycji lotosu i oddał się ogniowi. Dla Rzymian, którzy nie rozumieli koncepcji duchowej ofiary bez bogów, bez ołtarza, bez namacalnej nagrody, była to scena, która szokowała, niepokoiła. Ale również była niezatarte w pamięci. I to był tylko jeden z wielu cichych wymian kulturowych, które rozkwitały między Rzymem a Wschodem. W egipskim porcie Berenice archeolodzy odkryli posąg Bagi w świątyni poświęconej bogini Izydzie. Stał tam, otoczony kolumnami, wśród kadzideł i pieśni. Obcy Bóg na rzymskiej ziemi, przyjęty przez buddyjskich kupców, którzy od wieków przemierzali morza między Indiami a Morzem Czerwonym. W Pompejach, między willami i freskami, pojawiła się mała figurka z kości słoniowej hinduskiej bogini Lakshmi. Jak się tam znalazła? W pudełku, w torbie z przyprawami, jako prezent dla rzymskiej damy lub jako talizman w rękach kupca. Nikt tego nie wie. Ale była tam. I to wystarczy. Nawet chrześcijańscy autorzy, tacy jak święta Hieronim, zapisali historię narodzin Bagi, dziewica, proroczy sen, boska inkarnacja. Historia wydawała im się znajoma, ale nie pochodziła z Judei. Pochodziła z Himalajów. To była inna duchowość, inny sposób patrzenia na duszę. Te kontakty nie były masowe. Nie zmieniły oblicza cesarstwa. Ale zostawiły ślady. Ślady w kamieniu, w sztuce, w pamięci. Bo kiedy cywilizacja słucha, obserwuje, akceptuje, że istnieją prawdy poza jej granicami, zaczyna stawać się wieczna. Przez wieki Rzym i Chiny były dwoma imperiami, które wzajemnie się ignorowały, a jednak były połączone niewidzialnymi nićmi handlu, plotek, jedwabiu i marzeń o ekspansji.
Nigdy się nie spotkały twarzą w twarz, ale dotknęły się na krańcach znanego świata. To było przez Wietnam, w sercu Azji Południowo-Wschodniej, gdzie drogi zaczęły się splatać. W dziele Geografia Klaudiusza Ptolemeusza, napisanym w drugim wieku, wspomniano grupę rzymskich kupców, którzy dotarli do portowego miasta o nazwie Kattigara, u ujścia rzeki Kottaris. Dziś archeolodzy zgadzają się, że ta rzeka to Mekong, a Kattigara to miasto Uciou, znajdujące się w obecnym południowym Wietnamie. Tam, na ruchliwych rynkach wśród palm i mgieł, Rzymianie wymieniali towary, monety i opowieści z ludźmi, którzy mówili w nieznanych językach, nosili lekkie tuniki i czcili bogów bez imion. Odkrycia nie kłamią. W tym regionie znaleziono rzymskie koralików szklane, biżuterię, fragmenty złota przetworzonego technikami italijskimi. To był wyraźny ślad kontaktu, który, choć krótkotrwały, miał monumentalne implikacje. Rzym dotarł do granicy Imperium Han, do progu Chin. A po drugiej stronie chińscy kronikarze również zauważyli. Pisarze dynastii Han zapisali przybycie ambasadorów z królestwa Dakin, jak nazywali Rzym. Przywieźli dziwne prezenty, kły słonia, rogi nosorożca, skorupy żółwi. Egzotyczne przedmioty, które zebrali podczas swoich podróży przez Azję Południowo-Wschodnią, zanim dotarli do Chin. Twierdzili, że zostali wysłani przez króla Anduna, którego dziś identyfikujemy jako Marka Aureliusza Antonina. Chociaż chińskie zapisy nieszczegółowo wskazują, czy byli to oficjalni dyplomaci, czy zwykli kupcy działający w imieniu cesarza, jest pewne, że Chiny i Rzym wiedziały o sobie nawzajem. Nie jako wrogowie, nie jako sojusznicy, ale jako odległe lustra. Każde z nich było odbiciem drugiego w ogromie świata. Tymczasem na dworach rzymskich mówiono o istotach, tajemniczych mieszkańcach końca świata, którzy tkały jedwab i mieli miasta z jadeitu. A w chińskich kronikach czytano o ogromnym zachodnim imperium, rządzonym przez mądrych i dumnych ludzi, którzy budowali wieczne drogi i amfiteatry, w których ludzie walczyli z niemożliwymi bestiami. Nie było inwazji. Nie było podboju. Ale był kontakt. A to, dla dwóch tak odległych imperiów, było już formą wspólnej wieczności. Zapomniane serce Afryki, najbardziej zaskakujące rzymskie ekspedycje. Jeśli wschód kusił Rzym swoimi jedwabiami, przyprawami i egzotycznymi filozofiami, południe porwało go jeszcze większym tajemnicą, głęboką Afryką, tym ogromnym oceanem piasku, dżungli i legend, który rozciągał się poza Saharą. Terytorium, które nie mogło zostać łatwo podbite mieczami czy monetami, ale które mimo to obudziło ciekawość cesarzy, geografów i żołnierzy. Pierwsza wielka wyprawa została poprowadzona przez Korneliusza Balbusa w dziewiętnastym roku przed naszą erą, wyruszając z Libii z dziesięciu tysięcy legionistów, wkroczył na ziemię Garamantów, saharyjską cywilizację, która kwitła w ukrytych oazach, umocnionych miastach z gliny.
Dotarli do rzeki Niger, przekonani, że to początek Nilu. Ale to nie był Nilu. To był inny świat. Kilka lat później inny generał, Suetoniusz Polaines, przekroczył pasmo Atlasu, przeszedł przez pustynię Maroka i zstąpił na coraz bardziej nieprzyjazne ziemię. Kolejne dokumenty twierdzą, że niektórzy z jego ludzi dotarli do rzeki Dra, przechodząc przez tereny dziś bliskie Mauretanii i Sahelu. Pod rządami Nerona generał o imieniu Septimius Flaccus otrzymał dziwne polecenie. Miał szukać mitycznego jeziora hipopotamów, wspomnianego przez Ptolemeusza. Wyruszył z Trypolitanii, przekroczył góry Tibesti i wkroczył na teren, który dzisiaj znamy jako Czad. Tam, zgodnie z relacjami fenickich geografów, znajdowały się słonie, nosorożce, ludzie o ciemnej skórze oraz niezrozumiałe języki. I nie byli jedyni. Festo, dowódca trzeciej Legii Augusta, powtórzył część podróży Balbo i udał się do lasów równikowych, płynąc rzeką Niger aż do ujścia, w dzisiejszej Nigerii. Kilka lat później dyplomata Juliusz Maternus przepłynął zatokę Sirt, wkroczył do oazy Kufra i spotkał króla Garamantów, walcząc z grupą rebeliantów znaną jako Racia, w pobliżu obecnej Republiki Środkowoafrykańskiej. W prezencie Maternus przywiózł do Rzymu nosorożca o dwóch rogach, który został pokazany w Koloseum. Nie były to ekspedycje kolonialne. To były przygody, eksploracje, mosty rzucone w otchłań nieznanego. W czasach, gdy większość cywilizacji nie patrzyła poza swoje najbliższe granice, Rzym wysyłał ludzi, aby przemierzali pustynię, nie wiedząc, czy będzie woda, nie wiedząc, czy wrócą. I chociaż nie założyli prowincji ani nie wznieśli murów w tych ziemiach, zostawili ślady, monety, ceramikę, imiona, historię. Głęboka Afryka nie została podbita, ale została dotknięta przez Rzym. I ten krótkotrwały i mało prawdopodobny kontakt jest jednym z najodważniejszych świadectw rzymskiego ducha. W północno-zachodnim rogu Afryki, gdzie pustynia spotyka się z morzem, a góry Atlas rzucają cienie na horyzont, istniało starożytne królestwo o nazwie Mauretania. Nie współczesny kraj, ale ziemia zamieszkana przez berberyjskie plemiona, które nauczyły się handlować, walczyć i negocjować z najpotężniejszymi imperiami swoich czasów. Kiedy król Bocchus drugi zmarł w trzydziesty trzeci rok przed naszą erą, Rzym wykorzystał okazję. Zamiast bezpośrednio podbić terytorium, wybrał subtelniejszą strategię – założenie Królestwa Kijeńskiego. Na tronie zasiadł Jubę drugi, książę Numidii wykształcony w Rzymie, poślubił on niemniej, jak Kleopatrę Selenę, córkę legendarnej Kleopatry siódmej i Marka Antoniusza. Związek polityczny, tak, ale również kulturowy. Rzymska Afryka rodziła się z egipskimi, greckimi i łacińskimi korzeniami splecionymi razem. Jubę drugi był więcej niż marionetką cesarską.
Był uczonym, badaczem, miłośnikiem wiedzy, a pod jego rządami Mauretania rozkwitła jako centrum handlowe i naukowe. Zainspirowany przez fenickich żeglarzy, zorganizował ekspedycję na Atlantyk. Z portu Mougede, na dzisiejszym wybrzeżu Maroka, jego statki wypłynęły na Wyspy Kanaryjskie, a być może na Maderę, w poszukiwaniu sekretu pożądanego przez rzymskie elity, fioletowego barwnika, pozyskiwanego z muszli morskich, symbolu bogactwa i władzy. Misje te nie szukały tylko barwników. Były to również próby przesunięcia granic znanego świata w kierunku otwartego oceanu, poza słupy Herkulesa, gdzie uważano, że kończy się ziemia, a zaczyna otchłań. Po śmierci Dzubi, jego syn Ptolemeusz z Mauritanii odziedziczył tron, ale jego historia była bardziej tragiczna. Mimo że został wychowany w Rzymie, wszedł w konflikt z cesarzem Kaligulą, który nakazał jego egzekucję w czterdziesty rok N E. Ten czyn przypieczętował los królestwa. Cztery lata później cesarz Klaudiusz przyłączył Mauritanię do imperium jako prowincję. Podzielił terytorium na mauretańską Tingitanię, ze stolicą w Tunis, dzisiejszy Tanger, oraz mauretańską Cezarejską, ze stolicą w Cezarei, dzisiejszy Cherchell. Rzym stał się bezpośrednim suwerenem, a wpływ łaciński zaczął kształtować architekturę, handel i religię regionu. Jednak, jak wiele innych rzymskich prowincji, Mauretania nie miała trwać wiecznie. Podczas kryzysu trzecim wieku, kiedy cesarze padali jak dominy, a imperium chwiało się w posadach, berberyjskie plemiona odzyskały dużą część kontroli nad wewnętrznymi obszarami. Rzym zachował tylko kilka miast nadmorskich i niejednoznaczne relacje dyplomatyczne z lokalnymi liderami. I choć wieki później Dioklecjan zorganizował prowincję na nowo, a chrześcijaństwo rozkwitło na chwilę pod rzymskim panowaniem, nic nie mogło powstrzymać ostatecznej zmiany. W sześćset trzydziestym pierwszym rok N E, wraz z nadejściem islamu, rzymska era w Mauritanii zgasła na zawsze. Ale pozostało po niej dziedzictwo, ruiny, monety, stare imiona wyryte w skałach pustyni oraz zapomniana historia afrykańskiego królestwa rządzonego przez córkę Kleopatry i miłośnika wiedzy, który wyzwał ocean i połączył kontynenty. Imperium Rzymskie nie było tylko militarnym kolosem. Było również cywilizacją nienasyconą w swojej chęci poznania tego, co kryje się za horyzontem. Podczas gdy inne narody zamykały się w swoich granicach, Rzym je przekraczał. Nie tylko mieczami, ale także mapami, statkami, pytaniami. Dotarli do wnętrza Afryki, do zapomnianych zakątków Gangesu, delty Mekongu i być może, pośrednimi drogami, aż do murów Chin. Nie wszystkie podróże zakończyły się chwałą.
Niektóre kończyły się porażką, na pustyni, w ciszy. Jednak nawet tam pozostał ich ślad, rzymskie monety na obcych ziemiach, figury hinduskich bogów pośród ruin Pompejów, indyjskie słonie maszerujące przez Rzym, czy wyrzeźbiony Budda pochowany w egipskiej świątyni. Rzym był machiną wojenną, tak. Ale był także machiną łączności. Łączył kultury, religie, idee. Otwierał szlaki, które przez wieki były wykorzystywane przez karawany, pielgrzymów i kupców. I to może być jego największe dziedzictwo. Nie podbój, lecz ciekawość. Nie miecz, lecz chęć zrozumienia. Nie tylko władza, lecz wola dotknięcia innych światów, zapisania innych głosów, wysłuchania innych historii. Kiedy patrzymy na ruiny Rzymu, łatwo pomyśleć, że wszystko zakończyło się tam. Ale jeśli podążymy za jedwabnym szlakiem, portami Indii, oazami pustyni, zgubionymi monetami w Wietnamie, zrozumiemy coś głębszego. Rzym był czymś więcej niż imperium. Był bramą. I miał odwagę ją przekroczyć.